Kasia tutaj się opala, a ja idę zwiedzać wieżę genueńską na plaży Pinarello. Tak jak kiedyś wam już obiecałem, że ją odwiedzę, więc idę. Jest cieplutko, to jest niemożliwe, nie ma turystów. Zawsze tu jest zawalone ludźmi, że jest pełna plaża. Nie ma gdzie ręcznika położyć. W tym roku nawet nie posprzątali tych liści wodorostów, które wypływają z dna morskiego, i zostawili tak to tutaj. A u góry, zobaczcie, jeszcze jest śnieg w górach. Też ewenement. Tyle lat tutaj jestem i widzę to pierwszy raz. Na górach pierwsze szczyty. 1300 metrów, około 1000 maksymalnie. Jeszcze w śniegu. No i przygoda. Wiedziałem, gdzie się znajduje ta wieża genueńska. Mniej więcej, że na plaży Pinarello i że jak już się na nią przyjedzie, trzeba będzie iść w prawą stronę. Myślałem, że raczej brzegiem morza, ale mapy Google mi tutaj pokazują, że powinienem wyjść na drogę główną i jakoś sobie kroczyć tamtędy. Ale jak widzę, i wy też możecie zobaczyć teraz, tutaj jest fajna droga przy pasie morskim. I to w tym kierunku. Jakiś kilometr, półtorej tylko z tego miejsca mam do tej wieży. Więc postaram się przedrzeć tędy. Obiecałem sobie ostatnio, że nie będę schodził ze szlaków już. No ale teraz nie zszedłem. I jako tako nie znalazłem żadnego szlaku, śladu GPS w internecie. Tylko po prostu na wszystkich stronach, na wszystkich przewodnikach gdzieś to jest oznaczone, gdzieś to jest pięknie opisane, ale jako takiego śladu nie ma. I mapy Google, tak jak mówiłem, prowadziły mnie właśnie od drogi głównej szlakiem pieszym. Ale ja myślę, że tutaj będzie bardziej atrakcyjnie. Mapa z Google już się naprawiła, już mnie kieruje tą drogą. No i najlepsze jest to, że trzeba przejść tutaj od metra do metra 50 w wodzie, żeby dotrzeć na tą wieżę, nie?
Więc tak jak już kiedyś mówiłem, nie wiem, chyba na którymś filmiku, że tutaj woda w styczniu, w grudniu jest cieplejsza albo taka sama jak w polskim Bałtyku w sierpniu. Mówię, kurde, słyszę jakichś ludzi, a tu kajakarze wracają już. Teraz muszą wtaszczyć swój kajak na samą górę. Ale piękna ta plaża jest. Piękne okolice. I muszę wam przyznać szczerze, że idę tu pierwszy raz. Przemierzam te szlaki. Te górskie, takie z tych przewodników, takich tras górskich. Wszystkich tych aplikacji do zwiedzania. No wszystkie chyba przeszedłem tutaj w Korsyce Południowej. Ale to takie te mniejsze właśnie ścieżki dla miejscowych, gdzieś gdzie można znaleźć na stronach takich mniej takich promowanych. No to zaczynam dopiero zwiedzać z wami tak naprawdę, filmując je. Piesek idzie cały czas ze mną. Mam ochroniarza, więc mogę się czuć bezpieczny. Jest, znaki są. Tutaj jest zielonym. Tutaj też. Tutaj jest pięknie oznakowane. Tutaj jest znak, że na wieżę, żeby się nie pomylić z tą ścieżką. No i to jest ta droga. Nie wiem, co ten Google, gdzie mnie prowadził. Na drogę główną, na szosę, żebym zaszedł tam od drugiej strony. Jest wieża. A jeszcze tylko kawałek. Zobaczymy, ile będzie trzeba przejść w tej wodzie rzeczywiście. Czy się nie zanurzę cały. Nie no, mam nadzieję, że zdołam przenieść plecak na rękach uniesionych w górę przynajmniej.
No i jest już teraz jak na dłoni wieża. Już widzę ten skrawek chyba, gdzie będzie trzeba się przedostać. To będzie tutaj. Latour, cały czas znaki. To będzie tutaj, tak, tak, tak. I to się okaże, czy będziemy brodzić po pas, po szyję, czy będzie trzeba płynąć. No i lecimy. No nie ma tragedii. Co, nie płynie ze mną? Został, nie lubi się kąpać. Kurde, mogłem zdjąć tą koszulkę. Ale już niedaleko. O, po. Tu jest głębiej z tej strony. Koszulka mokra, jak. Drugi brzeg zdobyty. Przypłynął. I kroczymy już na tej małej wysepce. Przewodnik przede mną. Kwadratowa wieża, jakich jest niewiele tutaj na Korsyce. Właśnie o tym kształcie. Wybudowana przez Genueńczyków w 1591 roku i w 1703 odrestaurowana po najeździe Turków na wyspę. Tyle co zdążyłem przeczytać z historii na stronach internetowych. I co jeszcze jest tam napisane, że ma 90 metrów kwadratowych i 13 metrów wysokości. Wiatr się nam rozhulał, a ja chciałem dronem polatać. Kurde, nie wiem, czy ryzykować.
No jest wielka, jest ogromna. W porównaniu z tą, którą mogliście zobaczyć w odcinku na plaży San Ciprian, którą normalnie powinno być widać stąd. Kurczę, gdzieś tu jest plaża San Ciprian, ona powinna być gdzieś tam, bo to jest rzut kamieniem praktycznie. W porównaniu do tamtej wieży, no to ta się zachowała, przynajmniej z zewnątrz, bardzo okazale. Zaraz się okaże, czy jest tu jakieś wejście, czy nie. Ale myślę, że powinno być. Kabel elektryczny. Jest ona oświetlona tutaj w nocy. Taka atrakcja turystyczna z okolicznych plaż. Gdy widać pięknie oświetloną wieżę. Kurde, przechodzę już ją drugi raz, <laughs> no wejścia nie ma. Ale kusi mnie, żeby zobaczyć do środka. Też zerwał się silny wiatr, ale chyba zaryzykuję jednak i wzniosę się dronem, żeby zobaczyć, jak to wygląda od góry. Wieje, kurde, strasznie. Tam na plaży Kasia teraz dzwoniła, że nie wieje wcale, więc musi zawiewać z tamtej strony. No ogólnie z tamtej strony wieje, nie? Tam jest troszeczkę przysłonione przez tą górkę i nie wieje. No i tyle by było z tej wieży, z wycieczki na wieżę.
Wieża genueńska zaliczona. Nie jest trudno tutaj trafić. Jak tylko wyjedziecie na plażę Pinarello, to kierujcie się po prostu w prawą stronę. W razie czego zostawię mój ślad w opisie filmu. Idę sobie na aplikację, rejestruję tutaj na Visorando i nie sugerujcie się czasem. No po prostu nie stopowałem aplikacji, jak startowałem dronem, jak tam sobie robiłem małą przerwę i tak dalej. Koniec wycieczki, jedziemy do domu na obiad. Piesek znalazł swojego właściciela. Okazało się, że był tutaj, właściciel był tutaj przy jednej restauracji, przy plaży, przy takim domku. I zapytałem się i okazało się, że to był jego. Mówi, że biega tak ze wszystkimi. Zrobił ze mną 3 km. Zasubskrybujcie kanał i do następnego razu.